Hejka, jestem TheMarcin dziesięć trzydzieści sześć i w tym poradniku pokażę Wam, jak zmienić wygląd naszej ikonki na y, ładniejszy, lepszy. Tutaj dla przykładu wziąłem Bandicam. Y, jak widzicie, jest w wyglądzie pandy. Y, no i pokażę Wam, jak właśnie zrobić, żeby nasza ikonka miała na przykład wygląd jakiegoś sportowca, zwierzaka, y, o, o co chcemy, tak w ogóle. No więc w początku wchodzimy w naszą przeglądarkę internetową i wchodzimy na stronę icons kropka p l. Link oczywiście będzie w opisie. Następnie będziemy na stronie głównej. Tu po prawej, na, y, po prawej stronie będą y, kategorie. No i tu są, y, są Halloween, komputery, ludzi, takie różne. Na przykład Halloween. To są kategorie Halloween. Akurat tutaj nie widać mi obrazków. Nie wiem, czy ich nie ma, czy po prostu mnie tak nie widać. Albo aplikacje. To wszystko to ikonki. Dobra, ja będę, wezmę jakieś przykładowe ze strony głównej. Hmm, wezmę na przykład szybko um, um, tę wesołą kuchnię i na dole klikamy pobierz plik, jak już wybierzemy jakiś. To będzie nam się pobierało. Następnie wchodzimy w to. Wchodzimy, y, zminimalizujemy naszą przeglądarkę i tutaj przyciągamy y, naszą pobraną ikonkę. Na pulpit najlepiej. Dobra, ja tutaj mam taki jeszcze folder, folder do ikonek, to sobie tutaj włożę. No i tak, następnie szukamy ikonki, którą chcemy zmienić. Wezmę na przykład, nie wiem, ym, Google Chrome. To wchodzimy na to prawym przyciskiem myszy. Wchodzimy następnie we właściwości. Klikamy zmień ikonę. Następnie przeglądaj. I tutaj M M, sekunda. Ojejciu. Ym, <clears throat> przeciągamy zmień ikonę, przeglądaj. Przeciągamy nasze y, ikonki, które pobraliśmy. Następnie w to wchodzimy. I tutaj mamy w, y, wszystkie ikonki. Możemy jakąś sobie wybrać. Wezmę na przykład yy, Nie wiem. Kulera może, to nie wiem, jak to się czyta. O, następnie OK. Yy, zastosuj i OK. No i nasza ikonka się zmieniła. <clears throat> Ale jeżeli byśmy chcieli e, zmie- <clears throat> zmienić wygląd Google Chrome na normalny, czy tam inną ikonkę, którą zmieniliśmy, na normalny jej wygląd, to znów wchodzimy we właściwości. Klikamy zmień ikonę. Tutaj, ym, a nie, tu nie wchodzimy w zmień ikonę. Tutaj na górze, jak jest element docelowy, to to kopiujemy. Sekunda, o. Klikamy wtedy zmień ikonę. Tutaj to wklejamy. <clears throat> Klikamy OK, OK, zastosuj, OK. <clears throat> No jak widzicie, ikonka jest normalna. No więc to wszystko, co chciałam pokazać Wam w tym poradniku. <clears throat> Więc oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie, cześć.